Ekipa Friza. pięć złotych. Teraz jedne kill dziesięć złotych.
G G, G G.
sto sześćdziesiąt złotych. Każdy kill do końca meczu dziesięć złotych.
Każdy kill do końca meczu dziesięć złotych, okej, panowie.
Ja.
Dobra, Jasiu, bierz, bierz.
Nie!
Nie no. No nie zostawiaj mi w fightach, bo przegramy!
Kurwa, ja się miał wziąć z killa.
My to przegrywamy, wiecie o tym. Mieliśmy Barona.
Dobra, od kogo był ten donate? To ten M I Teamu, kurwa. Od
Pierwsza dyszka, proszę. Pierwsza dyszka.
To temu kurwa i Larwy pierdolone i, i za nimi i
Druga dyszka.
kurwa poddali.
Zajebał Garen go.
Poddali się! Szybko! Dawaj mi tu dyszkę. No dobra, no dwie dyszki. G G. Brawo!
Ekipa Friza.
Dyszki.
dwadzieścia złotych. Brawo.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Weź jakieś... Weź pokaż, że się cieszysz.
Jest! Jest! Zajebiście, k***a, dwie dychy, k***a, dwa kile. Let's go! Mordo!
Może jać.
Za twoje pieniądze dzisiaj jemy, k***a. Dzisiaj jemy pizzę, k***a. Jest! Jest, k***a!
Ekipa Friza. pięć złotych. Teraz jedne kill dziesięć złotych.
Yo! Teraz jeden kill dziesięć złotych. Okej, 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 okej.
Co, taka gierka dwadzieścia fragów marzenie, co?
All in, all in, all in, all in. Wszystko na jedną kartę. Jeden kill dziesięć złotych. Briar. On ma O G chyba ikonkę, co?
Mówię, że to szmaragd. No ale te szmaragdy chuj grają. No właśnie taki ze zestaw D J-a stary, jak ta p***ka.
O k***a, no to się wy... już na pierwszym poziomie. Tak! Ku... Nie! Dobra, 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 jeden za jeden, jeden za jeden, jeden za jeden, okej, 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 okej. Jest stabilnie, jest stabilnie. Mogło być, mogło być o wiele gorzej. Nie mogłem...
Fuck.
Aj no, co ja zrobiłem? Tam jest w ogóle trap obok tej wieży. Nie widzę raczej.
Free kille, free kille, free kille. Jeden. Nice. Dwa, nice, nice, nice. Let's go.
Kurwa.
Ty, R K poleciała od niej. Ty, mogę jej... Fuck. Traf. Zajebiście. Nice. Ja ją zabiję? Zabiję.
Kurwa.
Dostała. Fuck. Nice. Dawaj wjazd, mordeczko, wjazd, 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 wjazd.
Masz full killa sam.
Ja sobie wolę wziąć pewną farmę.
Nie. Umieram. Dobra, dwa kile, no. Chociaż tyle, jest okej, jest okej, jest okej.
Kurwa.
Nice. Dawaj. Nice. O kurde, to nie jest dobre. Nie, kur...
O kurwa, co ja robię? A, jakby ten ult tam poleciał chwilkę wcześniej.
Dawaj, kurwa.
What's up? Zajebiście.
I się zaraz wywali. Pa. Martyna zrezygnowała.
Kurwa.
Martyna jak wskoczyła. Dobra, nie kończymy, kończymy.
Dobra, no chyba koniec. No ale miniony to skończą. Albo Martyna. G G, G G.
Ile miałeś? szesnaście killi? O kurwa.
szesnaście killi. szesnaście pięć. Okej, okej. Zobaczymy, co się stanie dalej.
A few moments later.
Ekipa Friza. jeden złoty. sto sześćdziesiąt złotych.
Okej. Okej. Czyli tak się bawimy. Okej. Okej.
Co dostałeś?
Dostałem donate'a, który nazywał się jeden złoty sto sześćdziesiąt złotych. Okej. Tyle stresu, kurwa.
sześćdziesiąt.
Tyle stresu, tyle emocji. Mokra pacha, mokra dupa.
Ej, nie no, nie wypierdol mnie z mieszkania, ale to byłem ja od początku.
To wszystko po złotówce.
W sensie, kurwa, ja ci wysłałem te pięć złotych.
Kurwa jeba.
Ja pierdolę, stary, ja tu kisłem przed kompem, jak się podniecałeś za każdym killem, no nie mogłem.
Kończę to kurwa streamowanie jeba.